Witajcie w powtórce T trzydzieści na urwisku. Gramy w Plutonie razem z czołgiem lekkim Giesorkiem, także tutaj możemy zobaczyć prawdopodobnie fajną i piękną współpracę, no chyba że tak się akurat złoży, że no niestety nasz pan w Plutonie bardzo szybko wyparuje po natknięciu się na Fosza. Ja nic nie mówię, ja nic nie sugeruję, ale na pewno zagrał na początek dosyć ostrożnie I M T z przodu całkiem fajnie zebrał. Tylko żebyśmy teraz jadąc bokiem, no właśnie nie zebrali od Type'a pięćdziesiąt dziewięć, który swoją drogą kiedyś był legendą, dzisiaj wciąż, ale już nie tak mocno jak kiedyś, bo kiedyś naprawdę potrafił robić robotę, ale jeśli będzie dalej grał tak na środku, to raczej zbyt dobrej roboty tutaj nie zrobi, bo z naszą alfą jesteśmy w stanie mu zadać naprawdę potężne uszkodzenia i tam rywale świecą się i to na pewno tak bardzo całkiem fajnie i przyjemnie, bo nasz tutaj sojusznik robi na pewno dobrą robotę tym Udesem we front, może się nawet podpalić, ale niestety nie mieliśmy tutaj zbyt dużego farta w starciu z nim i musimy ładować kolejny pocisk. Kolejne piętnaście, o, ponad szesnaście sekund wyczekiwania i łapiemy być może T trzydzieści, ale tutaj bohater zbytnio się pośpieszył i nie weszło. Ale jest pozytywna informacja, nie dostaliśmy spota, więc być może tym Udesem jest gdzieś dalej ustawiony, skitrany. No i był. Liczymy na to, że ktoś tu się lada moment pojawi, ale wszyscy solidnie schowani za kamieniami. Plusem jest to, że nas jest tu mało, ale rywali dużo. Jakby to nie zabrzmiało, to w tym wypadku, jeśli możemy strzelać, oddawać niemalże free pesteczki, to to się na pewno opłaci. Tylko czy free pesteczką będzie strzał w tę trzydziestkę? To się okaże, dostaliśmy spota, więc mogliśmy tutaj sporo zaryzykować. Teraz jeszcze rywale delikatnie tutaj burzą ten budynek. T trzydzieści dwa strzela, jest kółeczko Udesa, wchodzi niestety bez pożarku i bez gąski, ale będzie okazja prawdopodobnie za chwilkę, żeby się tutaj poprawić, bo jedzie i to dosyć odważnie. Tylko żebyśmy zdążyli przeładować, jest blisko. Ach, zwiał. I może lada moment próbować wykurzyć naszego Giesora. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie, że podjedzie na górkę, ale tutaj Vipera dosyć skutecznie może mu to życie i grę w tamtym miejscu utrudnić. Arta na szczęście w nas nie strzela, taki jeden niewielki plus. T trzydzieści dwa strzela w Kobrę, I M T też prawdopodobnie zaraz w niego strzeli, ale u nas najważniejsze jest to, żeby wyjąć ten amerykański czołg ciężki, bo już to I M T jest Och, heczek by się przydał, heczek by się przydał. Tym hawukiem też pomyślał to samo, co Giesorem i podświetlali nas tutaj dosyć skutecznie. Niestety Vipera nie była w stanie go skończyć. Jeszcze czterdzieści H P mu się zostało. Czy Giesor się skusi? No, taka gra nerwów można powiedzieć, ale nie skusił się. On tylko podświetla, my strzelamy w T trzydzieści dwa, niestety on nas przybija i tutaj kadłub może nie jest naszą najmocniejszą stroną, to jednak mimo wszystko jesteśmy w stanie tutaj rąbać porządne te uszkodzenia, a tym T trzydzieści dwa nawet za bardzo się tutaj nie myśli, żeby się przestawić, bo jest cały czas na spocie, ale on będzie sobie stał, zobaczcie. I M T domyśla się chyba, gdzie jest tym Giesorem, weszło w niego za zero i teraz lada momenta ta peska może wrócić. I teraz, o, że nam wcześniej sojusznik tego nie widział, no to tak trochę słabo, jeszcze Foch rotuje przy bazie. Nie najlepszy dla nas scenariusz, ale za to ten Joch tutaj bardzo szybko może wyparować, bo już tylko jedną pesteczką. No niestety uszkodzenia zostały podzielone jeszcze z naszym panem w Plutonie, a mogło być już nawet te prawie siedem tysięcy czterysta. Giesorem wraca na swoją topową miejscówkę. Czy bohater zdecyduje się zaatakować? To byłby na pewno słaby pomysł w jego wykonaniu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ma już za mało punktów wytrzymałości. Tam gdzieś jeszcze siedzi Foch, też odsłania dosyć znacząco swoją pozycję, swoją kryjówkę bardziej wychylił, więc tutaj też może się to dla niego w pewnym sensie źle skończyć. Nasz C S pięćdziesiąt trzy walczy z Szarfuturem i Saladynem, więc tutaj to też nie może dobrze wyglądać. Giesor decyduje się ruszyć z pomocą, ale niestety może się okazać, że na tą pomoc jest już troszeczkę za późno, chociaż wjechał tam w nich dosyć agresywnie, to niestety, ale się chyba dla niego źle skończy, bo już tym Giesorem powinien palić wrotki. Zobaczcie, jak nasz C S jest obijany i lada moment może się okazać, że nawet sam Giesor zostanie dosyć mocno pobijany, ale ważne jest to, że w teorii przynajmniej wszyscy dla nas są na jeden strzał i tym Giesorem może próbować skończyć Saladyna i teraz może powalczyć z Szarfuturem, wykorzystać to, że on ładuje. W takiej sytuacji to faktycznie może mu się to udać nawet całkiem solidnie zrobić. Jeszcze Arta dobija swojego, ogłusza go, żeby mu za wszelką cenę tutaj życie utrudnić. Szarfuturem przeładował, ale ten Giesor powinien w miarę sobie z nim poradzić, o ile się teraz nie odbije. Udało mu się wygrać, więc plus dla naszej drużyny, a my czekamy, aż dostaniemy od niego jakieś info, gdzie tutaj jakiś rywal jest. No i znalazł I M T, który Niestety go przebił, my podjeżdżamy, tylko pytanie, w które miejsce, ale będziemy chcieli go tutaj za wszelką cenę skończyć za krzaczkami. Może nas tak szybko nie wykryje, aczkolwiek odległość jest dosyć mała, więc ryzyko zawsze istnieje. Też widzi nas bokiem, więc wolelibyśmy tego raczej unikać, ale on się nie przejmuje. Na pewno też się zdziwił, że tak tutaj pięknie dostał. Giesor wykrywa Fosza, wykrywa też Semovente, które jest niesamowicie ukampione, T trzydzieści dwa na blisko. Fosz gdzie celuje? No niestety celuje i to w nas, więc tutaj musimy uważać. Na szczęście go tutaj kończymy, wykonujemy też misję. Jeszcze musimy zrobić do tego dwa fragi na T trzydzieści dwa. Nie uda nam się tego zrobić. Zostaje jeszcze Type pięćdziesiąt dziewięć, Arta i Semovente, bo Tiger Mouse jest raczej już poza naszym zasięgiem. Chociaż być może gdyby się tam bohater wcześniej przestawił, to byłby w stanie go wyciągnąć, ale teraz tego Type'a możemy próbować złapać. Czy się uda? No nie wiem. Szczerze, w tym momencie, kiedy misja jest tak blisko do wykonania, ja bym się jednak mimo wszystko skusił na tego Type'a, ale bohater stwierdził, że ee, w sumie w sumie to ja wolę damage, ok? I teraz Semovente ucieka, Type się świeci, być może po prostu było wiadomo, że nie ma na niego bicia, sojusznik nam podpierdala jeszcze, że tak brzydko powiem, damage, ale pięknie za to go wysadzamy. Zostaje się Semovente, zostaje się gdzieś jeszcze Arta. No niestety, ale nasz pan w Plutonie trafia do garażu, więc teraz musimy podświetlać sami sobie i oby Tiger Mouse nie miał na nas tutaj bicia, bo on wciąż żyje i ma się całkiem nieźle. Arta jest tutaj przed nami, bohater wykrywa ją, słabo ją troszkę widać, ale podjeżdża do przodu, ona też się nie zorientowała w porę, że tutaj ją wykryliśmy, więc w zasadzie misja wykonana. Wystarczy jeszcze tylko wygrać bitwę, co nie powinno się wydawać trudne w tej sytuacji, w jakiej jest bohater, chociaż tam T S pięćdziesiąt cztery walczy dosyć ciężko mu to idzie, trzeba przyznać, ale Tiger Mouse ma jednak w końcu całkiem dobry pancerz, jednak T trzydzieści cztery trzy pomogło i się uporaliśmy z rywalami, robiąc siedem fragów, wykonując misję i przy okazji robiąc ponad dziesięć i pół tysiąca uszkodzeń. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.